O nie, on tak dobrze zaklimatyzował się tutaj z dziadkiem. Jak teraz mamy im powiedzieć, że już dzisiaj wyjeżdżamy? Może zapytaj się tego pana, czy udałoby się przedłużyć jeszcze ten wyjazd o kilka dni. Co ty na to? Ech, wiesz co, wydaje mi się, że będzie z tym duży problem, ponieważ mówił, że w tym okresie świąteczno-noworocznym mają bardzo dużą listę gości. Ale spróbuję zadzwonić, może jednak coś da się zrobić. Postaraj się. Wiesz, że to mogą być ostatnie święta z dziadkiem. Tak naprawdę nigdy nie wiemy, czy będziemy w stanie przyjechać tutaj jeszcze razem w takim gronie w kolejnym roku. No dobra, spróbuję. Idź z nimi pogadaj, spróbuj ich w razie czego nastawić na to, że muszą się szykować do wyjazdu. Ach, jak zawsze wszystko na mojej głowie. Hej, jak tam się bawicie? Gdzie zgubiłeś dziadka? Ach, wiesz, bawiliśmy się naprawdę świetnie. Ten pomysł z tym prezentem przeprosinowym dla niego był genialny. Wiem, wiem, cieszę się, że się udało. Cieszę się też, że wyjazd wam się podobał, ale zdajesz sobie sprawę, że kiedyś musimy wrócić do domu. Tak mi głupio, na samym początku nie chciałem tutaj być, a teraz tak naprawdę nie chce mi się wracać. Może jest jeszcze szansa, żebyśmy zostali tutaj przez kilka dni. Ech, rozmawiałam właśnie z tatą, dzwoni do właściciela i spróbuję przedłużyć nasz pobyt, ale nie gwarantuję tego, bo niestety nie wiem, czy nie będą po nas zakwaterowani już kolejni goście. A ja dzisiaj zaplanowałem sobie wyjazd z dziadkiem na zakupy i mieliśmy zrobić super kolację wieczorem. Zobaczymy. Dzisiaj jeszcze może uda się zostać, ale nie daję gwarancji, co będzie za kilka dni. Ach, no dobra, idę zobaczyć, czy tata już zadzwonił. Cześć, co tak stoisz tutaj sam? Ech, smutno mi, niebawem wyjeżdżamy. Jak to wyjeżdżamy? Przecież jeszcze nic nie jest przesądzone. Podsłyszałem rozmowę i chyba nie da się nic zrobić. Co? To już postanowione? Przecież tata miał dopiero dzwonić. Cześć, dzwoniłeś do właściciela? Tak, synku, dzwoniłem. Ma mi dać znać w ciągu godziny, ale niestety nie gwarantuję, że będziemy mogli tutaj dłużej zostać. Kolejni goście co prawda nie potwierdzili swojego przyjazdu, ale niestety według tego, co wpłaciliśmy wcześniej, będziemy musieli opuścić chatkę już dziś wieczorem. Nie, proszę, chciałem dzisiaj naprawdę zrobić dla was super niespodziankę. Miałem wybrać się z dziadkiem na super zakupy i zrobić genialną kolację. Ja wszystko wiem, młody człowieku, ale jeszcze wczoraj chciałeś już wracać do domu i tak bardzo ci się nudziło. Wiem, wiem, ale zmieniłem zdanie. Może jednak uda ci się coś z tym zrobić. Czekamy na telefon, zobaczymy, co powie właściciel. Gdzie zgubiłeś dziadka? Właśnie nie wiem. Gdzieś poleciał. Widziałeś gdzieś dziadka?
Ej, tutaj też go nie ma. Gdzie jest dziadek? No przecież chyba nie pojechał sam na zakupy. O nie, dziadku, co ty tutaj robisz? Przecież mieliśmy razem przyjechać na zakupy. Chciałem ci zrobić niespodziankę, nie wiedziałem, czy będziesz chciał spędzić cały dzień z takim nudnym i starym człowiekiem jak ja. Dziadku, myślałem, że tą kwestię mamy już wyjaśnioną. Ach, no wiesz, głupio mi było. Chciałem zrobić zakupy sam i wrócić, poprosić cię o pomoc w przygotowaniu kolacji. Nach, na szczęście zdążyłem cię dogonić. Zaplanowałeś już, co będziemy robić? Niestety nie wiem, czy będziemy mogli zostać tam chociażby do jutra, więc musimy się spieszyć. Tata nadal czeka na telefon od właściciela pensjonatu, czy będzie mógł przedłużyć nasz pobyt. Na pewno zdążymy zrobić pyszny posiłek, młody człowieku. E, niestety nie ma tutaj żadnych koszyków, więc będziemy musieli wziąć swoje zakupy w ręce. Na pewno przyda nam się pieczywo, zrobimy jakieś super kanapki. Wezmę jeszcze warzywa, po lornetkę najwyżej później wrócę. W międzyczasie muszę wciągnąć kanapkę, bo jestem trochę głodny. Mmm, ty też sobie zrób. Mmm, ale pyszności. Dziadku, nie zajadaj się teraz, tylko zostaw sobie miejsce na później. Wydaje mi się, że zjadłeś ostatni chleb, który był w sklepie. Spokojnie, jest jeszcze inne pieczywo. A może zrobimy coś bardziej wykwintnego? Hmm, ja bym postawił na rybę, wezmę też krewetkę, może weźmiemy jeszcze tofu? Hmm, co by do tego wszystkiego dołożyć? Może sałatę? Mm, ale była pyszna. Dobra, ogórka, pokroimy to i będzie super kolacja. Co ty na to, dziadku? Myślę, że wszystko mamy. Możemy lecieć do domu i gotować. Już jesteśmy, mamo. Okazało się, że dziadek mnie uprzedził. Chciał zrobić mi niespodziankę i pojechać na zakupy sam, ale na szczęście w porę go dogoniłem. Ach, no wiesz, myślałem, że nie będzie chciał spędzić ze mną całego dnia. No dobra, chłopacy, to idźcie do kuchni i nikt wam nie będzie przeszkadzał. Zaproście nas już, jak będziecie mieli wszystko gotowe. Jasne, do zobaczenia. Chodź, młody człowieku, lecimy do kuchni. Uff, ale się zgrzałem. Możesz mi przypilnować moją czapkę. Dobra, będę robił z dziadkiem przepyszną kolację. Kupiliśmy przepyszną rybę, e, ogórka, którego pokroimy w formie sałatki, a dziadek ma jeszcze tofu i krewetki. Na pewno wszystkim będzie mega smakowało. Mmm, już nie mogę się doczekać. Dobra, dziadku, co my tu jeszcze mamy w lodówce? Niepotrzebnie kupiliśmy tofu, bo jeszcze było. No ale dobra, niech będzie.
Spróbujemy coś z tego zrobić. Mmm, jakie to było pyszne. Okej, mamy jeszcze ciasto, które będzie można wyciągnąć w całości. Ja spróbuję zrobić jakąś sałatkę. Odłożę na razie to tofu i myślę, że w połączeniu marchewki i ogórka wyjdzie coś na pewno bardzo, bardzo pysznego. Sprawdźmy to. Jest! Idealnie! Sałatka do ryby. Teraz musimy znaleźć jakieś miejsce, żeby to upiec. Myślę, że w piekarniku ryba będzie najsmaczniejsza. Zgrillujemy również z nią te warzywa. Okej, rybka trafiła do piekarnika. Dziadku, a krewetki podamy na surowo? Nie, no co ty młody, musimy je upiec. Jest jeszcze miejsce w piekarniku, dorzuć to. Okej, krewetka trafiła również do piekarnika. Mamy jeszcze kurczaka, możemy zrobić przepyszną pieczeń, ale w całości możemy już wystawić na stół naszą roladę. Dobra, trzeba zrobić miejsce, tak więc ściągamy nasze prezenty. Dokładamy nasze pyszne jedzonko na stół. Na pewno wszyscy będą mega zadowoleni. Cieszę się, dziadku, że mogliśmy tutaj spędzić razem super święta. No i ten cały czas. Chciałbym bardzo wrócić tutaj z tobą jeszcze na ferie zimowe. Nie sądziłem, że tak zmienisz podejście do mnie. Bardzo mnie to cieszy i cieszę się, że możemy spędzić razem cudownie czas. Szybko musimy wyciągnąć nasze rzeczy z piekarnika, bo się wszystko spali. Dobra, młody, zaproś wszystkich, bo jest to gotowe. Kładziemy jeszcze tofu. Hej, mamo, kolacja gotowa. Możecie przyjść do stołu. Ale wszystko pięknie pachnie. Gdzie jest tata? Chodź, zjedzmy wszyscy razem. Ale się cieszę. Postawcie tutaj ciasto, każdy się zmieści i mam nadzieję, że dla wszystkich starczy. Bardzo Wam dziękuję, że mnie tu zabraliście. Nie sądziłem, że spędzimy tak cudowny czas w tej chatce. Ach, ja Ci wspomnę Twoje słowa. Ja mam dla Was wszystkich bardzo miłą niespodziankę. Dzwonił właściciel i możemy zostać tutaj jeszcze całe dwa dni. Wow, ale ekstra, tato! Dzięki! Tego się nie spodziewałem. Widzisz, dziadku? Wszystko się udało. Teraz miejmy nadzieję, że nasza kolacja się udała. Jedzcie, smacznego!